Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Marto. Rozkład, jakie intencje ma wobec Pani osoba, Pani koleżanka? Czy to jest ktoś szczery wobec Pani, czy nie? Dobra. Jakie intencje ma do Pani? Tu imię tej osoby. Jakie intencje? Cesarzowa. Co ona o Pani myśli? Co chce, żeby Pani zrobiła? Co sama? Wie Pani co? W intencjach wychodzi cesarzowa. Czyli to jest osoba, która za wszelką cenę będzie manip... Co sama wnosi diabeł. Mówię o tych dwóch kartach. Bo sama cesarzowa to by było git. To by było no po prostu jak matka, no cud, tak? Tyle tylko, że tu mi się ten diabeł przyplątuje, tak? To jest osoba, która... Ona może powiedzieć tak, słuchaj, ja chętnie ci... Ona taka obiecu, obiecuje. Ona coś obieca, ona wie, jaka jest pani słabość. I na podstawie tego, że ona wie, jaka jest pani słabość, to obiecuje. Słuchaj, ja do ciebie zrobię to, zrobię tamto, zrobię ten, tylko w życiu ta obiecanka nie będzie spełniona. Bo warunek jest taki, że ona musi tak panią wkręcić, tak zmanipulować, tak zniewolić, że to, co pani obiecała, raz, że tego w życiu nie zrobi, ale to jest, to będzie w ogóle kropla w morzu tego, co ona zyska od pani. To jest osoba nastawiona na sukces. To jest osoba, która musi być podziwiana, która musi być stale na świeczniku. To na nią trzeba zwracać uwagę, a nie na panią. To tak wygląda, jakby ona Uważa, że ona się jakby... Pani dla niej jest, przepraszam za słowa, ale po prostu ona, on, pani jest dla niej tłem. I ona tak uważa, bo de facto wcale tak nie jest. Ale ona uważa, że pani dla niej jest tłem, że pani, ona z panią może zrobić wszystko i zakręcić panią tak, jak ona sobie życzy. To są, co pani myśli, dziesiątka buław. Czyli ona sobie zdaje z tego sprawę, że pani ma jakieś problemy, ale z drugiej strony ona wcale nie chce, żeby pani z tych problemów wychodziła, bo to dla niej w jakiś sposób albo przerwałoby wasze uzależnienie, znaczy je, że to, że pani jest od niej uzależniona, tak? Ona wcale nie chce, żeby pani miała pracę, nową pracę, a jeśli pani obiecała, że pomoże, to nie pomoże. I znowu te obiecanki. Sprawdźmy jeszcze dalej. No tak, karta gwiazdy. Tak. Tu jest kariera, to jest karierowiczka, która tylko myśli, jak sobie. Ona się kogoś może radzić, tak? Albo dzięki pani to... Czy ona udaje taką, robi wrażenie takiej gwiazdy, a jednocześnie to tak jakby dzięki pani ona wychodziła z jakichś problemów finansowych. Ale ukrywa przed panią, że ma, ma jakiś taki, robi jakąś karierę, czy gdzieś takiego coś rozmawia. Mag. Dwójka dec, dwójka buław. No mag, to jest takie, wie pani. O, znowu obiecywanie. Ja ci tu naopowiadam, pokol-, podkoloruję, jak to jest pięknie, super, hiper. A dwójka buław, no trzeba się tu w końcu na coś zdecydować. Czyli jakby, jeżeli pani da się tej osobie totalnie zniewolić, podporządkuje się pani temu, co ona chce i będzie robić tak, jak ona chce, no w tej szóstce buław, no jest to jakaś namiastka sukcesu, tylko pytanie, dla kogo to będzie sukces? Dla niej czy dla pani? To jest szóstka buław, też z nią ostrożnie, bo to jest taki słomiany zapał, nie? Takie napalenie na coś, a potem pach, wszystko wygasa. No, gdyby nie ten diabeł, No to może jeszcze nie, nie, to, to czytanie nie miałoby tak mocnego znaczenia, ale jeśli na pozycji, co osoba wnosi w, to, w, w relację, diabeł, to jest karta jakichś e, uzależnień. Ale to ona może być albo zakupoholiczka, albo uzależniona od pieniędzy, albo od hazardu jakiegoś. No wszystkie tu uzależnienia wchodzą w grę. Czyli tak naprawdę to pani ma ją wyciągać, a ona robi z pani takiego po prostu, że to jest nic, że tak musi być. Dziękuję bardzo.